Nadmiernie wypadające włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max, który zawiera debiotynę tworzącą podstawowy budulec włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Czy wiesz, że po czterdziestym piątym roku życia spada gęstość kości, co może prowadzić do osteoporozy?
Ale to nie wyrok.
Bonevum to lek z wapniem i witaminą D dla mocniejszych kości.
Biorę Bonevum, bo chcę być długo sprawna. Bonevum, bo chcę być bezpieczna. Bonevum, bo dbam o przyszłość.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O!
Misja Zgarnij promkę. Kawy Tchibo i Davidoff trzydzieści procent taniej, a wszystkie znicze szklane i kwiaty sztuczne w promocji dwa plus jeden za grosz. Oferty z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Taki mały kamyczek w moich nerkach wywołał u mnie lawinę bólu. Taką jak tamta. Kamica nerkowa to szczyt cierpienia. Nie życzę tego nikomu. I nie chcę przeżyć tego nigdy więcej. Dlatego mam Fitolizynę.
Fitolizyna to numer jeden w walce z kamicą nerkową. Stosowana regularnie pomaga usuwać piasek z nerek i zapobiegać nawrotom kamicy.
Kamień z serca. I z nerek.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dokucza ci kręgosłup? Wraz z wiekiem twoje kości są mniej wytrzymałe. Spada mineralizacja i gęstość kości, co naraża je na kontuzję i osteoporozę. Dlatego chroń swoje kości i stosuj Molekin Osteo. Molekin Osteo zawiera wysoką dawkę niezbędnego dla kości wapnia, ale również witaminy D i K, które wspierają jego wchłanianie. To tak zwany trójkąt dla mocnych kości. Molekin Osteo. Nie daj się złamać. Teraz dostępny w opakowaniu promocyjnym.
Skóra młodsza o dziewięć lat w mniej niż miesiąc? Teraz to możliwe. Zastosuj odmładzające serum Biolik. Zawiera czysty retinol w wysokim stężeniu i aktywator, który zwiększa jego działanie nawet pięciokrotnie. Serum Biolik koryguje aż piętnaście oznak starzenia. Skutecznie wygładza wszystkie rodzaje zmarszczek, a przy tym podnosi gęstość, jędrność i sprężystość skóry. Biolik już w dwadzieścia osiem dni odmładza.